Zresztą mi się bardzo podoba pozycja Izraela tam na Bliskim Wschodzie, bo tacy zawzięci, tacy antysyjoniści mówią, a ten Izrael trzeba zniszczyć, to niech on będzie tam, gdzie jest. Bo jakby szukał sobie nowego miejsca na ziemi, to wtedy my będziemy mieli kłopot. Bo te roszczenia i tak dalej, to wiecie, by nam się to w gardle by stanęło. Róbcie co możecie, módlcie się do Pana Boga swojego, żeby Izrael na Bliskim Wschodzie był i trwał. Niech oni tam siedzą. Niech oni tam będą żandarmem tamtej okolicy, a my bądźmy żandarmem tej okolicy. Wtedy mamy szansę. Tak sobie kombinuję na głos, narażając się wielu, bo wiecie, teraz się pojawiło dużo takich zielonych ludzików w internecie. To straszą Amerykanami. To rzekomo 4000 Amerykanów nas tu będą strzelać do nas, wywozić na Sybir, tam się kierunki im pomyliły, w ogóle nas zniszczą i w ogóle koniec świata, jeszcze każą pić Coca-Colę. Tak jak za komuny było. Coca-Cola, o Jezu, to będą dzieci nienormalne się rodziły. Tylko ja mówię, ci, którzy dzisiaj straszą Amerykanami i nawet blokują gdzieniegdzie te takie te wojska, które przez Polskę próbują się przemieszczać, próbują blokować w fajnym towarzystwie, bo kodziarze też blokowali te budowanie instalacji tej tarczy antyrakietowej, to niech oni nie udają, że nie prawicy narodowej i katolickiej. Tak? Zresztą powiem całkiem bezwstydnie i to jak mówię, już dość na mnie tutaj napluto i nawieszano psów, że jako polski nacjonalista to uważam, że Polacy powinni bronić swojego interesu narodowego przed wszystkimi. Przed Brukselą, przed Moskwą, przed Wall Street, tak? Ale i przed Watykanem. Niektórym się w głowie nie mieści. No jak to tak można bluźnić papieżowi? Ja nie bluźnię papieżowi, tylko rozliczam z decyzji politycznych. A jaka jest linia Watykanu w kwestii uchodźców dzisiaj? No to ja chyba nie muszę mówić. Każdy to wie. Ja mówię, że ktoś się czuje bardziej przywiązanym do obecnej, podkreślam, obecnej linii najwyższych hierarchów, a nie mówię do Kościoła katolickiego, to jest co innego, do najwyższych, tak, hierarchów, no to niech nie mówi, że jest nacjonalistą. Tak? Bo jak mamy za złe panu Petru, że jest agentem Brukseli, tak, to miejmy za złe tym, co straszą Amerykanami. Dlaczego, tak? Jednocześnie mówiąc takimi politykę prowatykańską każą prowadzić, czyli prouchodźczą. Niewielu to się mieści w głowie. Ja podkreślam, ja jestem wychowanym w katolickiej rodzinie. Mój ojciec nawet przed wojną był w seminarium, tylko nie było forsy, żeby został księdzem, musiał <laughs> zająć się całkiem czymś innym. Mam osobiste błogosławieństwo na piśmie od prymasa Wyszyńskiego. Mój ojciec dał prymasa Wyszyńskiego osobiście. Osobiście. Dlatego nie boję się mówić tego, co uważam za słuszne. Uważam, że represje wobec księdza Międlara, tak, Isakowicza Zaleskiego, Małkowskiego są represje.
Stosowane przez najwyższych hierarchów duchowych. To jest bardzo zły znak. Bo jedyni księża, którzy nie zdradzili tradycyjnej linii konserwatywnego katolicyzmu, nie mają prawa zabierać głosu. A jeszcze rzecznik waszej tutaj kurii miejscowej po tym marszu ONR-u oświadcza, że w kościele nie ma miejsca na nacjonalizm. A na co jest? Na komunizm? Na kodziarstwo? Ta? A jak PSL robi święta ludowe ze sztandarami, to ich wyganiacie? A ONR się nie podoba. A dlaczego? Bo ONR nie ma pieniędzy. A PSL ma. To może paradować z chorągwiami po kościele. Tak? Jak ktoś mówi Polakom, że w kościele nie ma miejsca na nacjonalizm, to znaczy tam nie ma miejsca na patriotyzm. To nie ja powiedziałem. Powiedział wysoki hierarcha waszej kurii biskupiej. W telewizji. Dlatego trzeba dokonać śmiałego wyboru. Czy będziemy dalej zakładnikami różnych kalkulacji politycznych? Czy nam zależy na dobru naszej ojczyzny, przyszłości narodu i obronie cywilizacji zachodniej, naszego stylu życia? Dzisiaj są takie wybory i to kosztuje, to boli. I to boli i będzie bolało coraz bardziej. Bo jest rozdźwięk pomiędzy zwykłymi ludźmi, zwykłymi księżmi, zwykłymi policjantami, zwykłymi wojskowymi, a tymi z najwyższej półki w Polsce. Episkopatem, WSI, kodziarstwem. Taki jest podział. My, zwykli ludzie i oni. Z tych szklanych wież, z tych pałaców z kości słoniowej Warszawy. Służący obcym. Służący obcym. Myślę sobie więc, że nie można mówić, że ktokolwiek poza nami, ktokolwiek lepiej diagnozuje naszą sytuację, lepiej zatroszczy się o przyszłość naszego narodu i naszej cywilizacji niż my sami. Żadna agentura, ekspozytura, żadna ekspozytura nie zrobi tego za nas. Są publicyści, którzy tam półgębkiem mówią o tym wszystkim. No Rafał Ziemkiewicz mówi już wprost, że no, episkopat jest zainteresowany tymi środkami unijnymi, no, że potrzebują pieniędzy na remonty zabytków. Ja to rozumiem. Ale co jest ważniejsze? Ładne zabytki, puste kościoły, czy nasze zbawienie? Czy przetrwanie naszej cywilizacji? Co z tymi katedrami będzie, jak tam nie będzie po co iść? Może będą bilety i nie będą puszczali w złym ubraniu. To mi się nie podoba. I każdy to widzi. Tylko proszę dokonać rozrachunku we własnym sercu, w jakim jesteśmy miejscu dzisiaj historycznym. Bo historia, jak mówię, otworzyła okienko.
I albo my tam ze wstydem zamkniemy je, że jest przeciąg i dalej będziemy siedzieli w tym smrodzie, albo otworzymy to okno szeroko i powiemy, oto nasz świat, oto nasza przyszłość. I będziemy się bać tego, co nas czeka. To może kosztować. Bo Polska kodziarska w przyszłości po rozpadku Unii to jest taka generalna gubernia przy Niemcach. Dostaniecie 300 euro na wódkę, durne Polaczki, zachlacie mordę z rozpaczy i pojedziecie do Niemca cały tydzień sprzątać. Może to jest oferta fajna, bo może do czasu bezpieczna. Do czasu bezpieczna. I będą nami zarządzać tacy Volksdeutsche z kodu. Nie za darmo. Albo staniemy na własne nogi. Tak? To już było raz w historii. Z dobrym efektem. I odbudujemy tą Jagiellonię. Taki byt państwowy, który był w tej części Europy. Był, rządził i miał się świetnie. I te pozostałości tej cywilizacji środkowoeuropejskiej gdzieś tam się kołaczą w naszych sercach, tak? Gdzieś tam czujemy to, coś nas uwiera, to bycie niewolnikiem, no nie bardzo tak. No, do czasu to fajnie, ale potem już tam te skrzydła husarskie uwierają gdzieś. Wybór należy do każdego z nas. Czy generalna gubernia Volksdeutsche i podludzie, tak? Czy Jagiellonia? Husaria, te wszystkie piękne rzeczy. I to tak mówię, i wtedy będzie prawdziwa wolność. Nawet muzułmanie, tak jak Tatarzy, zostali polską szlachtą, ale oni wiedzieli, że to nasza cywilizacja ma rację. I naszego króla mają słuchać. A nie multikulti, gdzie tam kto pierwszy wstaje i idzie na wybory, to ma rację. A tym się różni, bo niektórzy mówią, to multikulti tak jak Polska tamta. Nieprawda. Multikulti to jest w demokracji liberalnej zabójstwo cywilizacji. Bo ten, kto ma najwięcej głosów albo najwięcej spali samochodów na ulicy, to może steroryzować resztę przy pomocy aparatu państwa. A w monarchii, nawet takiej dziwnej jak w Polsce, bo to był i Sejm, i król, ale w monarchii to mogą być różne narody, różne religie, ale wiadomo, kogo mają słuchać. Tam nikt nie pozwala każdemu głosować, bo prawa są napisane jak 10 przykazań w państwie republikańskim. I tych praw się broni, czy on żółty, czerwony, tam nie wiem jaki, czy Tatar, czy Ormianin, czy Żyd, jak zostawał Polakiem w duszy i ginął z tą ojczyzny, to zostawali szlachtą. Ale to nie było multikulti. To projekt polityczno-cywilizacyjny taki, który ludziom szlachetnym, wolnym, o pewnych najwyższych walorach dla człowieka pozwalał rozwinąć skrzydła. Bo bycie Polakiem wtedy to nie było tam jakieś bycie Polakiem, bo on sobie jest Polak, blondyn tam, czy myszowaty i niebieskie oczy ma i ziemię orze. Bycie Polakiem w tamtych czasach to było już zaliczenie się dobrowolne do lepszej kategorii społecznej. Było się lepszym człowiekiem. Polak to był ktoś, kto ma swoją własność, prawo głosu, ale i broni ojczyzny.
To byli najlepsi synowie tej ziemi, którzy byli gotowi oddać życie, poświęcić wszystko. I obrońcy cywilizacji, tej prawdziwej cywilizacji, która była według mnie w zasadzie najlepszym projektem w dziejach Europy. Najlepszym, o tym się nie mówi. Dlatego uważam, trzeba powrócić do tej idei. Jeżeli nie mamy skończyć jako naród tak, mówiąc krótko, marnie. W zasadzie powinienem zakończyć ten wstęp, bo poruszyłem różne wątki i chciałbym, żebyście Państwo z tymi niepokojami poszli do domu i tam się z nim gryźcie, bo mi tylko o to chodzi. Kto natomiast chce coś robić, to podkreślam, że jeżdżę po Polsce intensywniej niż w czasie kampanii wyborczej, tej niefortunnej, i takie partyzantki jak wasza są wszędzie. Od narodowców po Korwina, KNP, różne takie, wiecie, byty polityczne, rozczarowane swoją sytuacją polityczną. I wszyscy czekają na co czekacie? Na proroka, na nowego tak, zbawiciela. Nie będzie tego. Wy musicie tworzyć jakość polityczną u siebie razem. Tak jak premier Orban po tym ostatnim dniu swojego premierowania poprzedniego, gdy przegrał. Ostatnia decyzja rządu to było utworzenie komitetów obywatelskich. Dlatego przez te parę lat Węgrzy tak stanęli na nogi, że teraz mogą im nadmuchać i Brukselę, i wszyscy. Bo każda społeczność taka jak wy, tak, obywatele, którzy są gotowi w takim pięknym dniu spotkać się i zadawać sobie ważne pytania, to wy macie być, każdy z was, tą elitą rządzącą Polską, na razie tą, tutaj, terenową. To wy macie narzucić liderom politycznym z Warszawy swoją myśl. Oni mają to zrealizować. Oni tylko potrafią kłócić, zdradzać i nic tego dobrego nigdy nie było. Ale musi być fundament Polski w obywatelach, w wolnych Polakach. I z takich spotkań to tam ma być wyjść grupa już, dzisiaj grupa ludzi, która się będzie spotykać. Tak? Raz w miesiącu zaprosicie sobie jakiegoś takiego pyskacza jak ja, zrzućcie się razem po dwie dychy, żeby to miało ręce i nogi. Raz w tygodniu idźcie gdzieś na piwo, na ten piękny deptak razem. To nie musicie od razu pisać konstytucji. Nie. Poznajcie się, bądźcie razem. Chodźcie razem na imieniny, na grille, na ryby, na mecze. Bądźcie razem w życiu. A nie tam, że od razu wstaniecie w pięciu, konstytucja będzie jak lalka. Michalkiewicz napisał i dobrze. Nie pamiętam, no i czy ona aktualna, bo wtedy sam nad nią siedziałem, to dawno było. Macie być społeczeństwem obywatelskim, narodem, tu w Białymstoku. Macie wyjść z tej sali z przekonaniem, że tworzycie wspólnotę, która ma nie tylko prawo, ale i obowiązek bronić tej ziemi. Na pisanie konstytucji przyjdzie czas. Na razie musimy mieć poczucie wspólnoty i przeświadczenie, że to jest wasza ziemia.
Ja wczoraj przeparadowałem przez deptak, w późnych godzinach już takich wieczornych.